Powiem krótko i zwięźle. Jeśli ktoś ma zamiar przejeżdżać akurat przez Belgię i będzie tutaj w okolicy, to z czystym sumieniem polecam ten oto nówkę sztukę nieśmigany hotel. Rezerwować w ciemno, a miejscowość, w której jest hotel, jest po prostu niesamowita. Małe miasteczko, każdy rodzaj restauracji, dosłownie do Pizzy Hut i kebaba, od najwyższego standardu oczywiście licząc, do aż takiego poziomu. No i po prostu rewelacja, no nie ma o czym rozmawiać. No i fajna kulturka, atmosferka, super piwo, frytki, czego sobie dusza zażyczy, polecam.